Przez te trzydzieści lat zbudowaliśmy tutaj wspaniałą grupę osób, wspaniałych przewoźników autokarowych, najlepsze firmy w Polsce. Największą siłą naszego stowarzyszenia jest to, że podczas trudnych momentów, jakimi była pandemia, udało nam się wzajemnie wspierać. Mogliśmy wykorzystać swój potencjał jako stowarzyszenia do obrony interesów wszystkich przewoźników. I w dniu dzisiejszym bardzo cieszymy się, że mogliśmy się tutaj spotkać, że udało nam się przetrwać ten najtrudniejszy okres. Chciałam również podziękować bardzo panu prezesowi Rafałowi Jańczukowi za jego pracę, za współpracę z ministerstwem. Również dziękujemy za różnego rodzaju pomoce rządowe, które otrzymaliśmy, które wspierały nas przez cały ten okres. I bardzo optymistycznie patrzymy w przyszłość. W tej chwili ten rok był może troszeczkę krótki, może troszeczkę dla nas trudny, ale był bardzo dobry i mamy nadzieję, że przyszły rok pomału, pomału turyści będą wracali do naszego kraju, pomału będziemy, przewozy będą się rozwijały i nasza branża będzie rosła w siłę wspólnie razem z partnerami. Dziękujemy serdecznie.